Tu widzimy partia, kolejna partia z Wijk ann Zee, powoli się kończą, minęliśmy półmetek. Widzit, Firuzja. Widzit został pretendentem, o ile dobrze pamiętam. I gra z Firuzyją. Widzit białym, proszę bardzo, E4. No i główny wariant sycylijski, to jest obrona sycylijska. Jak gramy przeciwko sycylijskiej, trzeba dojść do D4. A6, wariant Najdorfa, H3. To posunięcie wykonywał Robert Jamesowicz Fischer, całkiem niezły szachista. Goniec E3 i E5. Opóźnione lub nie, przechodzimy do wariantu Izaaka Bolesławskiego. To w zasadzie mamy w tej chwili B92. Tu odchodził Karpow, a przed nim ten malutki, jak on się nazywał, oj, oj. Pogromca mistrzów świata. Patrzcie, jakie mam sklerozę. Zawsze, jak sobie przypomnę, to powiem. Taki malutki. Nawet z Fischerem miał dodatni bilans. Goniec E6, tak grywał Fischer. Hetman F3, no w kierunku długiej roszady. Czarny wyraźnie chce dojść do D5, a biały mu nie pozwala. Proszę bardzo, tu jest ścieżka, którą pokona król. Król ucieka z linii wieży, broni pionka 2. To taki Jefim Pietrowicz Geller się nazywa. Patrzcie, moja skleroza nie jest taka maksymalna. Ona wynosi około, ja testowałem ją, wynosi od 13 do 26 sekund. Hetman C7, A3. Wygania konika. I ktoś, choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów, to nie wymyśliłby. Proszę bardzo, skoczek C2. Bardzo twórcza gra. Bardzo twórcza gra Alirezy Firuzyi. Tylko nie do końca poprawna. Tu pierwsza linia komputera, hetman C6. Wszystkie inne ruchy przegrywają. No taki trochę nietypowy. Z zamiarem przerzutu hetmana od tu. Proszę bardzo, kombinujemy jak Vidit. Vidit miał na imię Vidit to imię, a nazwisko Santosh Guriati. Czas start, hop, a ja łyk.
Szwagier przyniósł mi biały, półsłodki napój winogronowy wczoraj, więc go testuję. Szwagier jest najbliższym przyjacielem człowieka. Tym lepiej, że szwagier wczoraj prowadził samochód. Więc cała sława spadła na mnie. Skoczek D2. I tu, zgodnie z definicją, trzeba sztuka i metoda obrony, którą ja często uczę. Od razu mam pytanie, czy zrobić taki dłuższy wykład na temat obrony w szachach, metod i form obrony. Jedną z metod obrony jest ucieczka króla na drugie skrzydło. Ucieczka króla na drugie skrzydło. I co teraz? No teraz czarne powinny grać D5. Czarne powinny grać D5, otworzyć pozycję po ED5, kontynuować skoczek D5. I co teraz? Na D5 bić nie można. Taka sobie pozycja. Trochę lepsze dla białych, czarne mają sporą rekompensatę. A tymczasem zagrał, dał szacha. Ja nie podpowiem, ale proszę. Kombinujemy jak widzit. Przypominam, że dziś o 18:30 jest transmisja. Transmisja jest o 18:30, bo Gucio mi przesunął lekcję o 15 minut. Pozdrawiam Gucia. Gucio gumę ma do rzucia. Więc później z Guciem, później i tak, żeby nie być na styk, to o 18:30 transmisja, o 20:00 turniej. Dziś będę uczył sztuki analizy partii. O takie śmieszne rzeczy będę uczył. No dobra. Król ucieka ze skrzydła hetmańskiego. Tu czarnych figur nie ma, tu za dużo. I co teraz? No teraz musi ofiarować ja kostkę. Oczywiście bije piątek i otworzyć linię. I kombinujemy jak widzit.
Kombinuj jak widzit. Widzit albo nie widzit. I co on tu widzit? I widzit. Zrobił ruch. I ta pozycja jest dobra dla czarnych, wbrew pozorom. Mają pionka mniej, ale figur odbity. Mają nawet trochę za wieżę mają ten figur. I to był doskonały ruch. To był doskonały ruch. Król ucieka. I hetman chce przejść na G3. Zobaczmy, że czarna wieża nie atakuje, a król jest w centrumie. Bicie. I te piony są słabe. Hetman G3. To jest doskonałe posunięcie. To wszystkie inne zresztą przegrywają. Mogę pokazać. Skoczek E4 przegrywa, bo poleciał figur. A ten pion nie ucieknie. Co się odwlecze, to nie uciecze. Jak mówię staropolskie. Koszek D7 to no najlepszy ruch, ale te figury nie grają. Te figury nie grają. A król dalej schował się, otwiera gońca. Jak przejdzie na H2, to zrobi nawet roszadę. Tak zwaną grożą widły. Tu grożą widły. Wszyscy widzą, że grożą widły. Kombinujemy jak widzit. Kombinujemy jak widzit. Niestety, no tutaj szwagier się wysuszył. Ale mam wsparcie kolegów z Irlandii. Przypominam, są takie turnieje w czerwcu, na przełomie czerwca i lipca w Łazach. Tam klub szachowy z Koszalina robi te turnieje. Pozdrawiam działaczy, szczególnie Państwa Kanarków, sympatycznych ludzi. Oni tam organizują. I tam pod to są różne miejsca zamieszkania, bo to tych szachistów przyjeżdża ponad 1000, liczba czterocyfrowa, trzeba ich w różnych ośrodkach i preferuję ośrodek pod Topolami, gdzie z wybitnym polskim szkoleniowcem Waldemarem Świciem spędzaliśmy popołudnia, wieczory. Waldemarze <laughs> Pozdrawiam Cię, Waldemarze. I tego Waldemara pozdrawiam. Waldemar, jak wiadomo, trenował Kaspra Pioruna ostatnio, ale też miał udział w umiejętnościach mistrzowskich wielokrotnej mistrzyni Polski Grażyny Śmacińskiej i nie tylko. I nie tylko. I nie tylko. Całe województwo kiedyś. No, Waldek to wielka historia polskich szachów. Waldku, jeszcze raz się pozdrawiam. Więc tam staraliśmy się osuszyć na lewak pod tymi topolami irlandzki i tutaj tak się wsparcie z Irlandii. Tutaj jest widły. Widły goniec E2. Goniec E2, nie boimy się widła. A co się nie boimy? Bo co nastąpi na F4? Kto widzi? Na F4 zagramy ofiarnie. Można zagrać hetman G5. Ale proszę bardzo, w ucho, w ucho. Dwa piony wzięliśmy, weźmiemy trzeciego. Tu jakby biały mógł zrobić roszadę, to byłoby pięknie, ale nie, komputer mu nie da. Pytanie dla młodych, przepraszam, dla młodych widzów, dlaczego komputer mu nie da. Tu nie bardzo widać, co ten czarny może grać. Gońcem nie może wyjść, roszady nie zrobi. Wisi pion, pozycja jest cienka. Więc widzimy, że czarny nie może zagrać F4. G6, pierwsza linia sztucznej inteligencji. No trzeba rozbić te piony. O, ponieważ tu roszada nie wchodzi w grę, mogę podpowiedzieć, bo król chodził. Jak król chodził, nie ma roszady. Tam znowu na F4 było takie z wygraną białych. Goniec G5, proszę bardzo, goniec już odszedł. Ale dobre było też tu, jak hetman H3, niezłe było. No dobra. Goniec G5, no i F4 zagrał, nieszczęsny. Kombinujemy jak Widzit, a Widzit niesamowita partia. Tak twórczo zagrał, dawno nie widziałem takiej partii. Taka romantyczna, można powiedzieć wiecznie czerwona, czas start. Wiecznie czerwona.
Co my tu widzimy? I uwaga, przecież hetman nie będzie odchodził na H2. Czarny król jest w centrumie. Hetman oddalony w ucho. Hop, hop, hop. Liczymy piony. No to Kubuś dobrze liczył, on ma talent pedagogiczny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale białe mają tylko jakość mniej, jakość mniej. Nawet więcej mają jakość. Jakość więcej mają, więc mogą spokojnie tak. Wieża F8. Oj, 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 oj. Tego króla nic nie chroni. I tu spokojnie może przejść do końcówki. Stoi na... A pokażę, gdzie on stoi. Stoi tu, stoi tu, stoi tu. I czarny nie ma wyboru. Przechodzi do końcówki. Pion za jakość. Co to było? Jest pion za jakość. Nie, no, zdrowa jakość. Białe mają zdrową jakość więcej. To trzeba wygrać. Jakość to jest przewaga wieży nad letką figurą. Ta wieża nie gra, trzeba ją otworzyć. Takie proste. Goniec F5. Oj, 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 oj. Tu świetny szach z skoczkiem na D6. Ale wieża D4 też nie, bo skoczek atakuje pole C5. No lepiej było zbić. HG, goniec G6 i wieża gra. Trzeba jeszcze wprowadzić. Wprowadzamy ją, grają goniec H5. Nieuchronnie linia się otworzy. Skoczek C6. No zaatakował wieżę, to odchodzimy do centrum, a na białe pole, bo białopolowego gońca czarne już nie mają. Jak nie mają, to nie mają. Teraz prosto wieża wpada na siódemkę. Wieża DD7. Dwie wieże na siódemce. Co prawda zwykle czarny król stoi na ósemce. A tu stoi na E6, ale się tym nie przejmę. B5. I kto wymyślił ruch białych? Czas start. W moim stylu. W moim stylu ruch.
F3. Pion przestaje być atakowany gońcem czarnego pola i wieżą. Broni konisia. Koniś stoi w centrum, równy wieży. Wieża C8. Dopinamy siatkę matową. Do tego trzeba zbić. Wymiana pionków korzystna dla białych, ale przy czarnopolowym gońcu przeciwnika idziemy na białe. Próba wygrania pionka, nie można go obronić. No to przegrywa natychmiast. Podciągamy królisia, tu nie ma szacha, bo koniś broni. No tu goniec F8 jeszcze było tam, ale to też nie pomagało. Wyganiamy konisia, koniś widzi szacha, król D4 i czarny się poddał. Czemu się poddał? No koniec jest. Grozi Maciuś. Na goniec C5, skoczek C5 to w ogóle rozpacz. To co może zagrać? No goniec C3, też skoczek C3. No król F5 może jeszcze spróbować. Ale dostanie szaszka ze strony tej. Weźmie pioneczka. Dostanie szaszka ze strony tej i się jakoś nie mieści. No nie mieści się, koni się F6. I tutaj wszystko wygrywa. Nie wiadomo, czy wieża F6, czy król D3. Ale wieża F6 wygrywa. I z wieżą więcej to się wygrywa lekutko. Vidit zagrał niesamowitą partię. Dziękuję za uważkę.